Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce. Czy każda myśl, którą potrafisz urzeczywistnić, naprawdę powinna się zmaterializować? Czy każda wizja, którą możesz przyciągnąć, jest warta tego, aby wprowadzić ją do świata? Czy w pogoni za tworzeniem rzeczywistości nie zapomnieliśmy zapytać siebie, po co ją tworzymy? Bo współczesny człowiek nauczył się kreować, ale nie nauczył się jeszcze odpowiedzialności za kreację. Żyjemy w epoce, w której każdy może być kreatorem. Wystarczy myśl, intencja, narzędzie, technologia. Wystarczy chcieć, a świat zaczyna odpowiadać. To, co kiedyś było domeną bogów i poetów, dzisiaj staje się codziennością. Manifestujemy, tworzymy marki, budujemy wizje, przekształcamy swoje ciała, tożsamości i światy online. Ale w tym szale tworzenia umknęło jedno pytanie. Czy wszystko, co możemy stworzyć, naprawdę powinniśmy? Każda kreacja to ruch energii. Zaczyna się w myśli, przechodzi przez emocje, a kończy w materii, w decyzjach, słowach, czynach. Kiedy tworzysz coś, nie tylko robisz. Wchodzisz w interakcję z polem życia, nadajesz kierunek fali, która będzie się dalej rozchodzić. I każda taka fala wraca. Nie jako kara czy nagroda, ale jako konsekwencja, odbicie, echo. To nie wszechświat ocenia, on po prostu odpowiada. Kiedy człowiek odkrywa, że może tworzyć, pierwszym odruchem jest zachwyt, drugim żądza. Skoro mogę, to chcę więcej. Więcej pieniędzy, więcej wpływu, uwagi, kontroli. W świecie duchowego marketingu manifestacja stała się nową religią, z obietnicą, że możesz mieć wszystko. Ale nikt nie mówi, że wszystko to także odpowiedzialność za skutki tego, co tworzysz. Bo każdy twój sukces, każda intencja, każda myśl, którą wysyłasz w świat, zmienia coś więcej niż tylko ciebie. Kiedy kreujesz, ingerujesz w pole. Twoje działania, emocje, decyzje tworzą fale, które wpływają również na innych ludzi, na środowisko, na przyszłość. To, co tworzysz, nie jest neutralne, nawet jeśli robisz to tylko dla siebie. Bo energia nie zna pojęcia ty i ja. To iluzja języka. W polu wszystko jest połączone. Więc każda intencja jest aktem etycznym. Każda myśl jest decyzją o wpływie.
I nie każda wizja pochodzi z czystej intencji. Nie każda chęć zmiany jest ewolucją. Czasem chcesz coś stworzyć nie dlatego, że to twoja droga, ale dlatego, że chcesz udowodnić światu swoją wartość. Czasem budujesz coś z lęku, a nie z miłości, z potrzeby znaczenia, a nie z potrzeby sensu. I wtedy kreacja staje się kompensacją, a nie ekspresją. Nie tworzysz z przepływu, tylko z braku. Nie dlatego, że coś cię woła, ale dlatego, że coś cię boli. I etyka kreacji zaczyna się od pytania, z jakiego miejsca we mnie to pochodzi. Nie co chcę stworzyć, ale dlaczego. Bo intencja jest paliwem. Z niej rodzi się jakość energii, którą wysyłasz w świat. Dwie osoby mogą stworzyć dokładnie to samo, ale jedna zrobi to z poziomu serca, druga z poziomu strachu. I efekt energetyczny będzie zupełnie inny. Świat nie reaguje na formę, reaguje na częstotliwość. I wcale nie potrzebujesz religii, żeby zrozumieć etykę. Wystarczy świadomość. Każdy twój ruch jest falą, która coś wzmacnia w polu. Miłość albo lęk, wdzięczność albo brak. I kiedy tworzysz z intencji dominacji, porównania, zemsty, to wzmacniasz częstotliwość cierpienia. Kiedy tworzysz z intencji współistnienia, rozszerzasz przestrzeń życia. I to nie jest metafizyka, to fizyka informacji. Świadomość jest polem, a pole reaguje na kierunek energii. Często myślimy, że świat jest zewnętrzny, że coś dzieje się nam. Ale w rzeczywistości świat odzwierciedla nas. Dlatego jeśli chcesz zobaczyć, z jakiej energii tworzysz, to spójrz na to, co cię otacza, na twoje relacje, emocje, doświadczenia. To właśnie jest echo twojej własnej częstotliwości. Kiedy zmienisz źródło intencji, zmienia się jakość i odbicie w lustrze. Ego chce tworzyć, żeby mieć władzę. Świadomość, żeby wyrazić harmonię. Ego mówi, ja zrobiłem albo zrobiłam. Świadomość mówi, to przepłynęło przeze mnie. Ego tworzy dla uznania, świadomość z zachwytu. I właśnie ten subtelny moment decyduje, czy twój twórczy potencjał staje się błogosławieństwem czy ciężarem. Bo prawdziwa kreacja nie jest robieniem, jest pozwoleniem, aby życie się wyraziło.
Największym nieporozumieniem duchowości XXI wieku jest utożsamianie kreacji z posiadaniem. A tutaj wcale nie chodzi o to, aby mieć więcej, tylko chodzi o to, aby być bardziej. Tworzenie nie polega na tym, że gromadzisz rzeczy, ale że rozszerzasz świadomość. Nie wszystko, co możesz mieć, jest tym, czego potrzebujesz. Nie każda możliwość jest Twoim przeznaczeniem. Granice nie są wrogiem wolności, są jej kształtem. Etyka kreacji to umiejętność mówienia nie, nawet kiedy wiesz, że możesz powiedzieć tak. I wcale nie chodzi o to, aby ograniczać siebie. Chodzi o mądrość wyboru, bo moc bez mądrości jest destrukcją, a twórczość bez refleksji chaosem. Każdy akt kreacji dotyka nie tylko ciebie. Tworząc, zmieniasz środowisko informacyjne wszechświata. Twoje dzieło, słowo, emocja, decyzja zostają w polu na zawsze. I pamiętaj, że nie ma neutralnych intencji. Każda, ale to każda coś wzmacnia. Dlatego etyka kreacji nie polega na moralnych zasadach, ale na świadomości wpływu. Tworzyć z szacunkiem do pola to tworzyć z pokorą wobec samego życia. Historia zna wielu twórców, którzy zrobili coś wielkiego, a jednocześnie stracili siebie. Naukowców, którzy stworzyli narzędzia zniszczenia. Artystów, którzy spalili się w swoim ogniu. Bo nie wystarczy wiedzieć, jak tworzyć, trzeba też wiedzieć, po co. Nie każde odkrycie jest ewolucją, nie każdy sukces jest wzrostem. Kiedy intencja odłącza się od serca, tworzenie staje się dominacją i wtedy nawet najpiękniejsza idea może przynieść cierpienie. Etyka nie jest zbiorem zasad, to efekt przebudzonej wrażliwości. Im bardziej jesteś obecny albo obecna, tym mniej potrzebujesz reguł, bo wiesz, co jest zgodne, czujesz to. Świadomość sama w sobie jest etyczna, nie dlatego, że musi, ale dlatego, że widzi całość. Nie wszystko, co da się zrobić, trzeba robić teraz. Czas jest częścią etyki. Wszystko ma swój rytm dojrzewania. Prawdziwa kreacja nie przyspiesza życia, ona z nim współgra. I czasami największym aktem tworzenia jest cierpliwość. Pozwolenie, aby to, co ma przyjść, przyszło we właściwym momencie.
Świadomy twórca nie jest właścicielem idei, jest jej strażnikiem. Nie kontroluje przepływu, tylko dba o jego czystość. I to jest różnica między egocentryzmem a współtworzeniem, między władzą a służbą, bo prawdziwa kreacja nie służy ego, tylko życiu. Etyka kreacji nie mówi nie twórz, mówi twórz mądrze. Nie mówi nie pragnij, ale mówi zrozum, skąd bierze się twoje pragnienie. Nie mówi nie zmieniaj świata, mówi pamiętaj, że jesteś jego częścią, bo każda myśl, każda emocja, każde działanie jest aktem współtworzenia. A pytanie nie brzmi już, czy potrafisz stworzyć, ale czy potrafisz stworzyć tak, żeby świat potem był odrobinę lepszy. Bo może właśnie o to chodzi w rozwoju. Nie o to, aby mieć moc, ale aby wiedzieć, kiedy jej użyć. A ja dziękuję za to, że byłeś albo byłaś ze mną w tym odcinku i zapraszam na kolejny odcinek podcastu Podświadomość w Praktyce. Dzięki. Cześć.